Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sałatkę śledziową, świąteczną. Ponieważ małymi krokami zbliżają się święta, czas zacząć robić coś dla Was. Coś, co Was zainteresuje i być może wykorzystacie w nadchodzące święta. Sałatka będzie bardzo prosta i bardzo szybka w wykonaniu, a przede wszystkim smaczna. Zapraszam. Do takiej sałatki będą nam potrzebne dwa śledzie, średnie śledzie, takie płaty. No i są to śledzie z zalewy octowej. Teraz te śledzie pokroimy w mniejsze kawałki. Do tak pokrojonych śledzi skroimy jajka na twardo. Ja użyję 3 jajka na twardo, drobno je pokroimy, posiekamy. Jajka pokrojone, a takie jajka na twardo możemy również rozgnieść widelcem, nie musimy kroić. No ja akurat pokroiłem. Teraz do sałatki dokroimy sobie ziemniaków ugotowanych w mundurkach, wystudzonych, pokroimy w kostkę. Wcześniej oczywiście ziemniaka musimy obrać ze skórki. Ziemniak jest już pokrojony w kostkę, teraz pokroimy troszkę pora, a por musimy pokroić naprawdę drobniutko, cieniutko i nie więcej jak półtorej łyżki. Mam por pokrojony, on jest naprawdę w drobniutkie, cieniutkie wiórka pokrojony i te półtorej łyżki tego pora pokrojonego dorzucamy do sałatki. Dodajemy również drobno pokrojoną cebulkę. Tej cebulki tak około łyżki, nie więcej. No i oczywiście czerwona dla kontrastu. A teraz skroimy 3 malutkie ogóreczki kiszone. Jeżeli nie mamy kiszonych, możemy dać konserwowe. Tak pokrojone ogórki dodajemy do całości. Teraz dosypujemy żółtego sera w wiórkach. Niedużo do smaku. Jeżeli nie mamy żółtego sera w wiórkach, możemy zetrzeć żółty ser na tarce. Teraz dodajemy 3 łyżki majonezu. Ja majonez daję swój, domowy, własny. Jak zrobić taki majonez? Zajrzyjcie w moje poprzednie filmiki, tam znajdziecie przepis. Jedna łyżeczka musztardy sarepskiej. A teraz do smaku troszkę pieprzu, soli, a na sam koniec szczypta koperku. Teraz to wszystko musimy dokładnie wymieszać. Gdy mamy już sałatkę wymieszaną, możemy spróbować, zobaczyć, czy nam czegoś brakuje. Może odrobinę soli, troszeczkę pieprzu, może więcej majonezu albo musztardy. W moim przypadku absolutnie nic. Wow. Rewelacja. No to jeszcze raz.
Bardzo dobra. Polecam. Gdy przepis Wam się spodobał, dajcie suba, dajcie lajka, motywujcie mnie, a będzie więcej takich przepisów, ponieważ święta się zbliżają.